Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Dzisiaj jesteśmy nad rzeką Jordan, najdłuższą rzeką w Izraelu, w Kasar el Yahud, czyli miejscu, gdzie był chrzczony Chrystus przez Jana Chrzciciela. A również tutaj naród Izraela przekroczył Jordan, wkraczając do Kanaanu po wędrówce przez pustynię, uciekając z Egiptu. Ale o wszystkim też dowiecie się z reszty odcinka. Zapraszam do oglądania mojego kanału.
Kasar el Yahud, czyli w wolnym tłumaczeniu Zamek Żyda, to izraelski park narodowy nad rzeką Jordan, położony niedaleko miasta Jerycho oraz Morza Martwego. To święte miejsce przesiąknięte duchowym znaczeniem, gdzie według tradycji Jezus został ochrzczony przez Jana Chrzciciela. To miejsce, które rezonuje echem tysiącleci, zapraszając pielgrzymów z całego świata do zanurzenia się w jego spokojnej, ale potężnej duchowo wodzie. Tutaj historia i duchowość przeplatają się wzdłuż spokojnych brzegów rzeki Jordan. To miejsce czczone jest jako trzecie najświętsze w świecie chrześcijańskim. Od czasu wojny sześciodniowej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku był to teren niebezpieczny i zamknięty dla zwiedzających. Dodatkowo był mocno zaminowany, zatem nie było śmiałków, którzy odważyliby się pojechać w to miejsce. Dlatego Ministerstwo Turystyki Izraela postanowiło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wybudować zastępcze miejsce chrztu Jezusa w Jardenit nad Jeziorem Galilejskim. Jednocześnie armia izraelska udostępniła wąski korytarz przez pola minowe, przez który mogły przejeżdżać grupy pielgrzymkowe do brzegu rzeki Jordan w Kasar el Yahud, ale po wcześniejszej zgodzie i pod eskortą wojska. Od dwa tysiące jedenastego roku dostęp do tego miejsca został otwarty dla wszystkich i ustanowiono w nim park narodowy, a pielgrzymi mieli od tej pory dostęp do kawiarni, sklepu, toalet oraz przebieralni, ograniczony jedynie godzinami otwarcia. dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po zakończeniu intensywnej pracy nad usunięciem tysięcy min, po pięćdziesięciu czterech latach wybrana grupa księży katolickich po raz pierwszy obchodziła uroczystość Chrztu Pańskiego należącej do Franciszkanów kaplicy świętego Jana Chrzciciela nad rzeką Jordan. Ze względu na ograniczenia związane z pandemią tylko łącznie pięćdziesięciu księży, gości, żołnierzy i dziennikarzy mogło uczestniczyć w niedzielnej mszy, której przewodził kustosz Ziemi Świętej ojciec Francesco Patton. Rzeka Jordan to najdłuższa rzeka Izraela. Ma dwieście pięćdziesiąt jeden kilometrów długości. Bierze swój początek w Libanie i spływając z góry Hermon przepływa przez wzgórza Golan i Galileę, gdzie wpływa do Jeziora Tyberiadzkiego na północy i wypływa na południu, kontynuując swój bieg przez pustynię Judzką aż do ujścia w Morzu Martwym. Przy ujściu rzeka płynie w depresji i w większości na granicy z Jordanią. Jest to bardzo ważna rzeka ze względu na to, iż dostarcza wodę pitną i do upraw na mało żyznych terenach pustynnych.
Jak wspomniano już wcześniej, dla chrześcijan rzeka ta ma inne duchowe znaczenie. To nad jej brzegiem Jan Chrzciciel ochrzcił Jezusa. Dla Żydów to miejsce jest również bardzo ważne, gdyż uważa się, iż właśnie w tym miejscu Izraelici pod wodzą Jozuego przekroczyli rzekę Jordan w drodze do Kanaanu, wracając z niewoli egipskiej. I zrobili to suchą stopą, co po zobaczeniu rzeki w tym miejscu wydaje się całkiem prawdopodobne, gdyż na ostatnim odcinku swojego biegu rzeka jest bardzo wąska i płytka. Do tego ma bardzo brązowy, wręcz brudny kolor, a to za sprawą tutejszej pustynnej ziemi. Uważa się również, że to właśnie w tym miejscu prorok Eliasz wstąpił do nieba na płonącym rydwanie. Skąd wiemy, że chrzest Jezusa odbył się właśnie tutaj, skoro rzeka ma aż dwieście pięćdziesiąt jeden kilometrów? Według Nowego Testamentu Jezus miał być ochrzczony w Betanii po drugiej stronie Jordanu, czyli w Betanii Zajordańskiej, która znajduje się w Jordanii i którą widać z izraelskiej strony Jordanu właśnie w Kasar al Yahud. Święty Jan opisuje, że Jezus w miejscu chrztu powrócił po czterdziestodniowym poście, spotkał tam znów Jana Chrzciciela, który nazwał go barankiem Bożym, który zgładzi grzechy świata. Biblijne wskazówki uzupełnia nam z jednej strony archeologia, a z drugiej przekaz ustny. Od drugiego wieku naszej ery mamy też coraz więcej informacji zapisanych przez ówczesnych historyków, a także pielgrzymów. Najwięcej szczegółów przynoszą relacje anonimowego pielgrzyma z Bordeaux, który odwiedzał Dolinę Jordanu w pierwszej połowie czwartego wieku, oraz Teodozjusza, który do Ziemi Świętej przyjechał dwieście lat później. Obaj wskazują na miejsce położone około pięć kilometrów na północ od Morza Martwego, gdzie stał kościół Jana Chrzciciela, zbudowany za czasów cesarza Anastazjusza. Była tam też marmurowa kolumna ustawiona w korycie rzeki, wyznaczająca miejsce chrztu. Dziś nad Jordan ściągają tłumy pielgrzymów z każdego odłamu chrześcijaństwa. To tutaj dokonują odnowienia przyrzeczeń Chrztu Świętego, tym razem będąc dorosłymi, w pełni świadomymi tego aktu ludźmi. Katolickie grupy zwykle dokonują tego aktu poprzez symboliczne pokropienie głów wodą z Jordanu. Jednak grupy prawosławne przebierają się w specjalne białe szaty i zanurzają się w całości w wodach rzeki. Dla jednych i drugich jest to wzruszająca i pełna emocji chwila. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony w w w kropka izrael dwadzieścia cztery kropka p l. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Izrael dwadzieścia cztery.